Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o masonerii, sporcie, kulturze i gospodarce. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej w mailach. No może być w komentarzach, ale jednak lepiej w mailach, te na pewno do mnie dotrą, na pewno je zarejestruję, na pewno na nie odpowiem. I tak, w poprzednim programie, którego tytuł był Sport, pogaństwo, masoneria, zadałem na początku pytanie, że no, co ma wspólnego sport z pogaństwem i z masonerią, że ktoś może się zdziwić. W zasadzie odpowiedziałem w tym pytanie w tym programie odpowiedziałem na pytanie dotyczące związków sportu i pogaństwa. Nie odpowiedziałem na pytanie dotyczące związków sportu i masonerii. Zostawiłem to Państwu do refleksji. Teraz jednak na to pytanie odpowiem. To będzie pierwsza część tego programu. Pokazałem, że sport wyczynowy był przede wszystkim w pogańskim świecie. Tam, gdzie dominowała pogańska kultura, gdzie była pogańska religia, z tego wynikał kult człowieka, człowiek Bóg, tak jak życzył sobie tego szatan, no i kult ciała, bo to kult człowieka. I pokazałem, że to przechodzi na czasy dzisiejsze, że dzisiaj to pogaństwo wraca i ten kult ciała wraca, także również w kulcie zdrowia i wraca kult sportu. Nasza cywilizacja, nasza jak nasza, kultura, nasza jak nasza, no nie nasza cywilizacja, nie nasza kultura, są coraz bardziej pogańskie. My, katolicy, my, prawica, my, tradycjonaliści, jesteśmy otoczeni obcą cywilizacją, obcą kulturą. Świat, w którym żyjemy, coraz bardziej do nas nie przystaje. Zaczynamy być takimi kanarkami wśród wróbli. I to jest świat pogański, ale to jest świat, którego chciałaby masoneria we wszystkich perspektywach. I ona oczywiście wraca do ideałów starożytnej Grecji, do ideałów starożytnego Rzymu w różnych perspektywach. Ideałem dla masonerii, znaczy miejscem, gdzie zrodziła się masoneria, kulturą, gdzie zrodziła się masoneria, była starożytna Grecja. Elity wyznawały tam religię orfizmu, która praktycznie niczym nie różniła się od masonerii, pewnymi akcentami. Tutaj przypomnę W orfizmie pierwszym guru był Pitagoras, który nakazywał odrzucenie świata. To wszyscy oni nakazywali. Mówił o tym, że tego świata nie można poznać. Mówił o tym, że ten świat nie jest światem, bo gdyby ten świat był światem, to musieliby ludzie uznać prawo naturalne i jakby uznali prawo naturalne, to by musieli dojść do wniosku, że człowiek nie jest Bogiem. Prawda? Wystarczy, że się przejdzie ciemną nocą, boczną uliczką, dostanie w zęby od jakiegoś pijaczka, no i ten pijaczek go skopie i co to za Bóg? I Pitagoras mówił, świat jest szyfrem. Zaszyfrowane jest w nim przesłanie, że to ty jesteś Bogiem. To znaczy tak naprawdę ci wybrani są bogami. I z tego zrodziła się kabała, która mówiła, że Stary Testament zawiera szyfr, takie samo przesłanie, człowiek jest Bogiem. A z kabały zrodziła się masoneria. Dla masonerii kultura starożytnej Grecji no to jest jedna z najbliższych jej kultur i to, co później nazwano odrodzeniem i wychwalano, że to humanizm i tak dalej, i tak dalej, to było odrodzenie pogaństwa. Odrodzenie wywoływane przez tych, przez te organizacje, z których później wyrosła masoneria, tych, którzy byli ojcami masonerii. No a po starożytnej Grecji był starożytny Rzym. W starożytnej Grecji była demokracja i ta demokracja nie bardzo pasowała orfikom. Nienawidzili demokracji, to wyrażał Platon w Państwie. Platon, wielki guru masonerii. Masoneria wciąż do niego nawraca, wciąż mówi, że to guru, guru, guru. A później pojawiło się Cesarstwo Rzymskie, które było ideałem dla masonerii. Prawda? Wielkie, ponadnarodowe państwo, pogańskie państwo wyznaniowe, którego elity mogły wszystko, w którym demokracja to już nawet nie były pozory, państwo, w którym społeczeństwo było całkowicie podporządkowane rządzącym, wszystko mogli z nimi zrobić, to społeczeństwo nie miało nic do powiedzenia. To społeczeństwo to była biedota, znaczna część faktycznego społeczeństwa, zbiorowiska Cesarstwa Rzymskiego to byli niewolnicy, a ci, którzy byli wolnymi ludźmi, to byli biedacy, którzy musieli dostać chleb, oliwę, wino od rządzących, a później jak się nudzili, to dostawali igrzyska. W znacznej mierze właśnie sport. I teraz masoneria odradza Cesarstwo Rzymskie, odradza je w różnych postaciach, ale taką najbardziej spektakularną, rzucającą się w oczy jest Unia Europejska. I ta Unia Europejska no ma wszystkie cechy Cesarstwa Rzymskiego. Zanikła demokracja, bo decydują tam w istocie elity. Chleba i igrzysk pojawia się jako coś pierwszego i jak widzieliśmy w Olimpiadzie w Paryżu, tym igrzyskom to nie jest tylko sport, im towarzyszy ideologia, czysto masońska ideologia, antyeuropejska ideologia, antyludzka ideologia, antykatolicka ideologia. I to się dzieje w perspektywie, bo zacząłem od perspektywy sportu, to się dzieje w perspektywie sportu, ale chociaż na to wielkie pieniądze są wydawane, jeżeli nie największe, no bo to są te igrzyska, to ta poganizacja, ta masonizacja następuje również w innych dziedzinach. Następuje w dziedzinie kultury. Platon mówił, że żeby doprowadzić społeczeństwo do takiego stanu, że będzie można z nim wszystko zrobić, to przede wszystkim należy doprowadzić do sytuacji, w której nikt nigdy żadnych książek nie będzie czytał. To jesteśmy tego blisko. Szczególnie w ostatnim roku czytelnictwo książek w Polsce spadło drastycznie, w Europie też spada, a jak czytają, to czytają takie gnioty, że no, z czytelnictwem to nie ma nic wspólnego. Znaczy, można czytać książkę telefoniczną, można czytać Nieurbana, no ale to nie jest czytelnictwo. I ta kultura, która coraz bardziej robi się kulturą masową, niesie za sobą ideologię, znaczy religię pogańską, religię masońską, ideologię pogańską, ideologię satanistyczną. Ta kultura jest narzędziem do niszczenia starej, dobrej Europy, do niszczenia katolicyzmu, do niszczenia prawa naturalnego i za tym idzie gospodarka. Gospodarka, która ma doprowadzić do sytuacji Cesarstwa Rzymskiego, że mamy niewolników, czytaj imigranci, i obywatele Nowego Rzymu, którzy już nie mają nic, którzy muszą wyciągać rękę do tej Unii Europejskiej czy do swojego państwa, swojego samorządu, rękę po chleb. No i przy okazji po chleb rozumiany dzisiaj szerzej. To nie jest tylko chleb, oliwa, wino, to jest jeszcze kiełbaska, serek żółty i tak dalej. To jest jakieś ubranko, to jest jakiś samochodzik, to jest jakieś mieszkanko. No i dostają igrzyska. Te igrzyska to jest nie tylko sport, to są różne kreowane wydarzenia, ale są i igrzyska polityczne. Gdzieś w Sejmie coś się dzieje, w rządzie coś się dzieje, jakieś kryzysy polityczne, jakieś wybory, wybory prezydenta, wybory do Sejmu, wybory samorządowe. To jest wszystko mydlenie oczu, nie ma żadnych wyborów, nie ma żadnej demokracji. To są igrzyska. I to są igrzyska, które dodatkowo mają jeszcze podzielić ludzi, bo, prawda, bo tak jak sport dzieli ludzi, że są zwolennicy tej drużyny i tej drużyny i zaczynają się nienawidzić, zaczynają rzucać w siebie kamieniami, dźgać siebie nożem, to tak samo dzieli się w polityce. Tu taka partia, tam taka partia, zwolennicy jednej partii utopiliby w łyżce z wody zwolenników drugiej partii, a w istocie te partie dążą dokładnie do tego samego celu, a pewne akcenty tylko inaczej umieszczają, inną przyjmują taktykę, inny czas realizacji głównych celów. Za tym wszystkim stoi masoneria, a za masonerią stoi szatan i demony. I te demony coraz bardziej widać, prawda? Ostatnio w wakacje 2024 wciąż słyszymy o jakichś strasznych zbrodniach. Ojciec zabija syna, mąż zabija żonę, bez sensu, okrutnie. Co ciekawe, wiele tych zbrodni ma miejsce gdzieś w okolicach, czy w samym Trójmieście, tym mateczniku masonerii jeszcze z okresu międzywojennego. I myślę, że te zbrodnie by nie miały miejsca, gdyby nie działanie demonów, a to działanie demonów jest coraz bardziej ułatwione, bo ludzie ich nie widzą, ludzie są na nie otwierani, ludzie są w stanie permanentnego grzechu, co też powoduje, że łatwiejszy jest dostęp demonów. I teraz co my mamy robić w tym świecie? Znaczy ktoś by powiedział uciekać na pustynię i no jest w tym pewien sens, fakt. Trzeba by uciekać na pustynię, tylko poprzez tą pustynię należy rozumieć inaczej. To znaczy uciekać na pustynię, to znaczy separować się maksymalnie od tego zła tego świata, ale nie pozwolić sobie tego wydrzeć. To nie może być tak, że patrzymy i nic nie robimy, kiedy Kościół nam przejmuje piąta kolumna, kiedy kapłani czy liderzy wspólnot katolickich zaczynają się zachowywać, jakby byli nieodrodnymi dziećmi szatana. Trzeba bronić przyczółków, trzeba tworzyć okopy, okopy Świętej Trójcy, Trzeba bronić Kościoła, czasami przed jego własnymi, nazwijmy to, urzędnikami. Trzeba bronić prawdy, trzeba bronić dobra, sprawiedliwości i wolności. I pamiętajmy, naszą królową jest Matka Boża. Jej się zawierzajmy, róbmy to, co ona by chciała, spełniajmy jej życzenia, a będzie dobrze, ona nam nie pozwoli zrobić krzywdy. Dziękuję.